Drodzy, jesteśmy. Witajcie w dwunastym vlogmasie. Odpaliłam sobie znowu na telewizorze, na telewizorze taki motyw świąteczny i powiem wam, mega mi się podoba właśnie ta choinka i ten kominek i tutaj są fajne <laughs> dwa takie słodkie krasnale, czy nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, no po prostu te wieńce, bardzo ładne to jest, naprawdę polecam wam, możecie sobie odszukać to na YouTubie. Zanim otworzymy sobie kalendarze, to chciałam wam pokazać, bo kupiłam kolejny prezent, który jest mega ciężki. O Jezu! <laughs> Mega ciężki i to jest grzaniec. Mam nadzieję, że dobrze go widzicie. Ja w ogóle dzisiaj nie jestem pomalowana, bo po tym wczorajszym łażeniu po, e, po tym, e, po tej legendzie i po tym ogrodzie świateł to jestem troszeczkę wykończona, więc się nie maluję, ale pokazuję wam właśnie. I to jest grzaniec galicyjski. dwadzieścia pięć lat rozgrzewa serca i dołączony jest tutaj właśnie taki kube, kubeczek gliniany. I powiem wam, ja to kupiłam w Auchan i to kosztowało dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia kilka złotych, już nie pamiętam ile dokładnie. I powiem wam, że to jest mega fajne, bo to z tyłu ma jakieś certyfikaty i tak dalej, także jeśli szukacie prezentu dla osoby, która lubi po prostu takie grzane alkohole, to myślę, że to jest fajnym pomysłem, moi kochani. I teraz przechodzę do kalendarzy. Także kochani, zaczynam. Herbatka. E, później po tych kalendarzach wkleję wam fragment e, z wczorajszego dnia, bo robiłam zakupy i wkleję wam po prostu food haul później, także czekajcie do końca. Mamy herbatkę. Słuchajcie, dzisiaj herbata czarna z owocami leśnymi. Także taka herbatka na dziś. Bardzo fajna. Góralki, kalendarz. Gdzie mamy dwunasteczkę? Tutaj. Spałam do dwunastej, bo byłam po prostu po tym spacerze. Po tych siedmiu kilometrach byłam wykończona. Dzisiaj peanut butter, czekoladka. Nie wiem, gdzie tą herbatę dałam. Aha, tutaj jest, dobra. Bo później wam <laughs> podsumowanie robię jak zawsze. E, dalej, ostatnie okienko. Później przejdziemy sobie na zdrapki w kolejnym dniu. Tutaj w ogóle coś jest tak rozerwane dziwnie. Aha, bo to po tym małym pędzlu. I dwunastka. A, tu jest dwunastka. Słuchajcie, ostatnie okienko w kalendarzu. I nie mogę tego Rozerwać. O, nie wierzę, słuchajcie, nie, ja tego nie wyjmę, bo to jest metalowe. A ja mam alergię na metale. Ja po prostu nie wierzę, no co to za kalendarz, powiem wam, średnio jestem zadowolona z niego, naprawdę. Słuchajcie, to jest penseta, cała metalowa. Tak wam pokażę z bliska. Taka zwykła metalowa po prostu, najzwyklejsza jaka tylko może być. I powiem wam, że ja tego nie będę dotykała, no bo zaraz dostanę po prostu uczulenia. Także ogólnie reasumując, to tak naprawdę ze wszystkich tych okienek, jakie były, to podobało mi się tak, yy, ten plastik na gąbeczkę był spoko, bo to jest fajne do przechowywania, jednak potrze- potrzeba takich rzeczy, które nam tą gąbeczkę tak zamkną. Jedna, yy, jedna gąbeczka, która była zwykła, była spoko, ta druga, która była do czyszczenia, yy, bo w ogóle będę z wami testy jeszcze robić, ale to może po vlogmasach sobie zrobimy te testy, albo gdzieś wkleję, wkleję to. I ta, która czyści skórę, gąbeczka też się zapowiada fajnie i ten duży pędzel był spoko. Także tak naprawdę cztery rzeczy z całego kalendarza, no a reszta to... Znaczy te płyny do czyszczenia też były spoko, spoko pomysłem do czyszczenia pędzli. Także no, no średnio. Tutaj macie z tyłu całą zawartość, tak jak mówię, no... No średnio to wypadło, średnio. Aha, tutaj są... Słuchajcie, no tak. Także dajcie znać, co myślicie o tym kalendarzu. Ja jestem średnio zadowolona. Połowicznie można powiedzieć. Eee, z tego kalendarza, ale już się cieszę, że się skończył, bo mnie tak wkurzyli tym plastikiem ostatnio, co był wczoraj, we wczorajszym <laughs> okienku, naprawdę. I dzisiaj jeszcze ta penseta. No jak ktoś, wiecie, no potrzebuje, no to taka metalowa, no chociaż ja nie wiem, ja mam swoją taką, wiecie, gumową z zewnątrz i ona się naprawdę mega sprawdza. Także co kto woli. No i dwunastka Catrice, proszę bardzo, patrzymy. O, zaraz mi się skończy czas, to muszę się streszczać, bo miałam tylko sześć minut. Dzisiaj paletka, pusto w środku. Eee, trz-, trzy kroki. Kontur, brąz i highlight. Kontur, brąz i highlight. Także, kochani, już to odklejam, żeby wam otworzyć. A, dobra, także mamy taką paletkę. No fajnie to wygląda, tylko że to wszystko matowe jest, także wydaje mi się, że... Ale fajna tonacja jest, powiem wam, że można to ładnie na twarzy tak ograć i zrobić fajny kontur, także myślę, że to jest spoko, naprawdę. Też będziemy sobie testować. Także taka paletka dzisiaj. Herbatka.
Herbatka, jajeczko i nawet tej pensety to już nawet na nią nie patrzę, także dajcie znać, czy wam się dzisiaj okienka w kalendarzu podobały. Kalendarze otworzyliśmy, ale chciałam jeszcze, zanim wam pokażę ten food haul i tak dalej, to chciałam wam troszeczkę poopowiadać o tym, co było wczoraj, moje wrażenia, i powiem wam, że jestem zachwycona. W ogóle ten ogród świateł był po prostu przepiękny. Cudowne wizualizacje, cudowne światełka, do tego była muzyka, której oczywiście no nie mogłam puścić, no bo wiadomo, prawa. I powiem wam, że były tam po prostu takie czasowe odstępy, że właśnie, żeby wszystko się, się na siebie nie nakładało, to najpierw jedna rzecz grała, potem następna i to wszystko było po prostu tak dookoła się całe te wesołe miasteczko obchodziło. To było ogromne, naprawdę, ja wam ile y, nagrałam, tyle nagrałam, po prostu wszystko starałam się, co takie było, wiecie, imponujące nagrywać. E, Trochę tam siebie też ponagrywałam, ale no było dosyć yy, zimno, więc wiecie, starałam się, żeby aparat też za bardzo nie zmarzł, żeby się nie zepsuł. Ale powiem wam, polecam wam serdecznie. Yy, kupiłam sobie właśnie też magnesik z tej Legendii, żeby mieć na pamiątkę i zachęcam was, bo nie wiem, czy to jest sieć, ale jak tylko będziecie mieli okazję, to naprawdę super miejsce, czy w lato, czy w zimie. Po prostu są różne, różne po prostu tam atrakcje, jakieś te karuzele i inne takie rzeczy, także powiem wam, naprawdę super się bawiłam, nachodziłam się, zmęczyłam się, ale było to coś naprawdę cudownego i możecie sobie zajrzeć na poprzedni vlog, zobaczyć po prostu te światełka. A teraz przechodzimy do food haula. Za bałagan. Może zacznę od magnesu, który kupiłam z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo tam były różne właśnie wystawione w Lidlu rzeczy i już miałam, tak by, byłam obładowana, że już stwierdziłam, że kupię magnes, bo wiecie, kubków to ja mam, także taki magnesik wsparłam piętnaście złotych. Ziemniaczki, e, boże, <laughs> ziemniaczki, słuchajcie, bo będą sosy, obiady i inne. Dobra, kolejna reklamówka to jest, słuchajcie, makaron. Na szybko wam nagrywam, bo zaraz lecę na te wesołe miasteczko. Papryka. Dwie sztuki, strasznie podrożało. Tak samo mandarynki. Dwie sztuki, tak wiem, wszystko w folii, ale trudno. Pomidory też strasznie drogie. Były malinowe, to już nie ten czas na nie chyba. Pomidorki malinowe. Bananki. Nie widzę, matko. Bananki wzięłam. O Jezu. Cebula. Cztery sztuki.
Słuchajcie, ogórek zielony. No szybko, szybko. Łaciaty serek do kanapek. Batonik krówkowy, mój ulubiony. Uwielbiam z Wawelu. I są w Lidlu. Słuchajcie, rzodkiewa trochę zaparowała, ale to nic. Buraczki do obiadu. Takie o czerwone. Widziałam, że już jest dużo rzeczy na Wigilię, właśnie kapusty, uszka już są, także jeżeli chcecie, to możecie iść wcześniej. Kabanosy o smaku chorizo. E, co tu mam? Twaróg, bo będę chciała robić makaron z serem białym. Powiem wam, że to jest smak mojego dzieciństwa, właśnie makaron, ser biały i, i cukier, takie wiecie, na ciepło, my, mega pycha. Także to i serek stracciatella piątnica. I to by było chyba na tyle. Mam jeszcze rzeczy do paczki dla Julka, dla mojego siostrzeńca. To wam nie pokazuję. No i tam jest zielenina, szczypiorek, także kończę. Uciekam do wesołego miasteczka. I kochani, to jest chyba drugi film, który widzicie po tym wesołym miasteczku, także <laughs> widzicie, dwa filmy naraz, bo nie można inaczej, także do później, kochani, pa pa. Kupiłam pierniczki w Lidlu, takie właśnie, które miałam w zeszłym roku i z wami sobie ozdabiałam, także będę na filmie kolejnym którymś ozdabiać, także <laughs> mam nadzieję, że się cieszycie, że będzie coś ciekawszego do vlogów.